Eluwina, mordeczki i wariaciki, z tej strony Rojadek, no i dzisiaj w starą grę pogramy, bo już z dwa tysiące siedemnastego roku, czyli Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście oczywiście. Ech, miała być dziewiętnastka, ale postanowiłem, że jeszcze dokończę tego, tę, tą siedemnastkę. Siedemnastkę dokończę ją. Tak, to co mamy zrobić tutaj siedemnastką, żeby tak się usadowić ładnie. Tutaj jest kombajn kosi, tak? To zatrudnimy pracownika, niech on tam robi. Tutaj co tam, tutaj co robi? Tutaj co robi, robi, robi. Tu już prawie skończył tutaj. Skręcaj, jedziemy do przodu. A, bo tu mieliśmy siać kukurydzę. Zapomniałem. A czy mamy kukurydzę teraz? W tym odcinku mieliśmy siać kukurydzę jeszcze. Zatrudnij, zatrudnij pracownika. Tutaj niech tam robi coś tam. Tutaj zrobił. To jest te pole numer... Numer, numer, numer... Aha, bo tu już to robi, tak? Dobra. I tutaj co tutaj mieliśmy zrobić? Tu mieliśmy... Aha, bo tu tra trawa. Trawę mieliśmy zrobić. Świnki mieliśmy hodować, tak, tak, tak. Już pamiętam. Świnki, ale czy mamy... Znaczy już mamy tyle hajsu, że możemy już kupić kolejny wiatrak. Ale jeszcze postanowiłem sobie na koniec tych, tych, tego, tych farmingów. Chyba tutaj. Na koniec tych farmingów postanowiłem sobie jeszcze zahodować owiecki. Nie owiecki, tylko świnki. Bo przychód jest konkretny tych, tych pól. Naprawdę. Przychód jest naprawdę duży. To tutaj już zrobiliśmy. Jak na razie zrobiliśmy tutaj to dobrze. Więc sobie niech tutaj robi coś tam, rolnik. Tutaj też nie zrobi. O, tutaj się soja, dobrze. Niech robi. Ale nie krzywo, tylko prosto ma zrobić. Dobra, te owieczki. Ten kombajnista, jesteśmy na tym polu, tutaj robi. O! Czy mamy, czy mamy teraz kukurydzę? Ja się pytam. Kukurydzę mamy, no nie, kukurydzę mamy trochę. Sobie podjedziemy z tą kukurydzą.
I wyładujemy ją zaraz. Bo musimy zaświecić światełka. O, trąbi chyba. Kukurydza. Tutaj podjedziemy sobie do farmy. Chwila, moment. Tu wszyscy robią. Robią. Ten już skończył. Możemy sobie podjechać do... Zaświecimy światła, może. Zaświecimy światło. Tu już możemy siać kukurydzę. Tylko fajnie było, aby to było miejsce gdzieś. Na to. Siądź. Jedziemy sobie po siewnik kukurydzy. O panie! Jakie jadę? Nic nie widzę. Idziemy sobie po siewnik kukurydzy. Bo być może kupiłem. Jeszcze musimy kupić kombajn do kukurydzy. I byłby git teraz. Taki największy kombajn, jaki może być. Czemu nie? I potem za wszystko kupić świnki. I zobaczyć, jak się hoduje świnki. Tutaj jest kombajn do... Nie, kombajn, tylko siewnik do kukurydzy. Tylko fajnie, aby się połączyło. Ostatni, ostatni farming, ostatni farming w tym, tym, w tym roku chyba będzie. Teraz zmień narzędzie, kukury, o jest kukurydza. Dobra, i możemy jeszcze podłożyć, dobra. Fajnie, fajnie było, aby to się nie blokowało. O. Dobra, musimy chyba cofnąć, dobra, jest, to weszliśmy. I tu chyba to podjedziemy do mojej farmy, moje, mojego pola. Tutaj siejemy kukurydzę. Bo jestem na polu. Tutaj, tu. Tak. Cofnij. To jest kultywowane pole, bo to, bo to się nie kultywuje. Włącz, jak to on robi. Dobrze robi? Ciekawe, czy będzie dobrze robił. O. No może być, niech on tam robi.
Teraz ja się pytam. Teraz co potrzebujemy? Co potrzebuje, co potrzebują świnki? Czekaj, jeszcze jedno musimy zrobić coś. Coś jeszcze jedno musimy zrobić. Podjechać. Podjechać tym bydlakiem. Tym bydlakiem podjechać musimy. Ale nie ładowarką. To odłóż na, na miejsce. Yy, odłącz. Okej. Tym bydlakiem podjechać do farmy świnek. Właściwie, właściwie to mi o tym ładować, co wychodzi. Teraz światełko jest. Chyba będzie salto. A nie. Było, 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 było blisko. Okej, i teraz tak. I do farmy owieczek. Fajnie było, jakby to było mapa gdzieś. Farmy owieczek. Nie owieczek, tylko świnek. Mapa, mapa, mapa. Ech. Możemy tepnąć maszyny? Nie wiem. Dobra, podjedziemy sobie. Podjedziemy sobie. Sobie tak podjedziemy. Już mamy dwa miliony. Samych tych. Samych... Yy, z samych... Samych yy, wiatraków. Dwa miliony mamy. Ciekawe, czy podjedziemy tam. Tu już widzę, że śnieg pada. Nie. Mglista pogoda. Zderzymy się albo nie. To sieje ładnie. Potem sobie kupimy kombajn do tego. Do... O, będzie cztery. Do kukurydzy. Chyba dobrze jadę. Jestem ciekawy, co tam jest z tym. Z tym... Yy, yy, z tym, co wyrzuciłem. Swoją drogą. Tu jest farma kurówek. Krówek jeszcze, jeszcze nie będziemy hodować. Tylko owiecki. I swoją drogą jestem ciekawy, co tam, co tam wyrzuciłem. Bo dawno nie grywałem farminga. Ale, ale sam jestem ciekawy.
Gdzieś tutaj podjedziemy. Może czas stop. Czas może stop, żeby było widno. Albo w sumie nie. Albo czas stop. Czas stop. Czas rzeczywisty. Niech leci. Tam niech tam robią moi pobratymcy. Moi farmerzy. Moi pracownicy. Widzę, że to już ten ciągnik jest. Tir. Czy ja tam mam wyrzucone na wierzchu? Pamiętam, że tam wyrzuciłem. Ale co to ja nie wiem. Co tam jest na wierzchu? Co to tutaj jest? Co ja tu wyrzuciłem? Na dół. Wiesz. No, aha. To jest... To jest chyba... To jest... Czekaj chwilę. Ja chcę powiedzieć... Ech, silos... To jest... Y, żyto chyba. A nie, owiec. A ile potrzebuję tego owca? Ile potrzebuję tego owca? Świnki? Kurczę, pszenica, jęczmień. Pszenica lub jęczmień. Pszenica, a nie, jęczmień. Jęczmień to jest. Ja bym to wrzucił. Teraz jestem ciekawy, czy, czy się napełni. Tutaj mam wrzucać? Chyba tutaj. Chyba wrzucimy. Okej. I to się napełniło? Pszenicę, jęczmień, kukurydzę, rzepaku. Rzepak, soję lub słonecznik. Dobra. Dobra, rzepak, soję, słonecznik. Tu już nie będę robił. Tutaj jak? Dobra, idziemy sobie po może rzepak. Albo soję. Czyli tego, co mam więcej oczywiście, będzie, będziemy ładować. Pojedziemy sobie na skróty, tam prostą drogą. Wyładujemy ten rzepak w soję i kupimy sobie zaraz te świniaków. Zobaczymy, zobaczymy jak szybko mogę zarobić świniak. Za wszystkich kupimy świniaków. Zobaczymy, czy mi, czy mi się gra nie zbuguje. Dobra.
Tak, czego mam więcej, tak? Wyła- wyładuj. Jęczmień nie. Jęczmień mam dużo. Rzepak. Soja. Rzepak tyle. Soja. Nie, no to rzepak ładujemy sobie. Rzepak startujemy. Tak. Pszenica. Rzepak. I co jeszcze potrzebuję? Co jeszcze potrzebuję do tych hodowli? Rzepak, soja, kukurydzę jeszcze potrzebujemy. Dobra, niech to wyładuje. I to już wszystko wyładujemy. Potem pojedziemy sobie po kukurydzę. Niech to na maksa wyładuje. Okej. Możemy tu wyładować. Dobra. Skręcamy, możemy wyładować tutaj, ale tutaj już nie będziemy ładować. Zobaczymy, jak się hodują świnki. Świnki dają gnój. Warto widzieć. Tutaj już kukurydza rośnie. Na skróty sobie pojedziemy. Jak będziemy już mieć pełno świnek, no zaraz tylko kupimy sobie świnki, tak? Zaraz to, co, co mi tam be, będzie miał. Zobaczymy, ile, ile będą rosły te świnki. Kupimy sobie na początku dwieście, a nie, czterysta. Bo dwieście. dwieście świnek, dobrze, dobry pomysł. Dobra, jeszcze kukurydza musimy, o, żeby nie wali się. O, pa, o panie, że, że szybko jadę. Że szybko jadę. Dobra. To chyba się nie, nie będzie miesiąc. Ale muszę tak władować, żeby mieć oddzielone. To znaczy tu, tu, tutaj. Dobra i teraz zobaczymy, jak to wygląda. I tu wyładować to. Rozładuj tutaj. Dobra. Jest pięknie. I już rośnie. O panie.
To jest konkretny, konkretna kupa. Jeszcze nie ma, jeszcze maleje, kurczę. Dobra. Wyładuj jeszcze raz. O. I to ma ogranicznik. Wyładuj jeszcze raz. Wyładowałem całkowicie, teraz potrzebujemy kukurydzy. Jesz-, jeszcze kukurydzę sobie zamówmy. Trzeba do czego w farmingu. W farmingu można e, kupywać zboże i potem drożej sprzedawać. Dobrze jadę? Dobrze jadę. No to są kamienie. Dobra. Tu sobie podjedziemy. Tu widzę farmę moją. Ja przypuszczam, to jest moja farma, tak? A nie, bo tu sklep jest, tak? Tam jest moja farma. Dobra. To kukurydzę zasiejemy. Mamy spo-, sporo zboża. No, no. Sporo zboża mam. To możemy sobie ładować świnki. Żeby, żeby też... Wiesz, wyładuj te zboże. Muszę tak podjechać prosto. Tak, i skręcamy. Jeszcze nie. Co jest grane? Co jest grane? Nie, nie mogę załadować. A, już mogę. Coś dziwnego się stało. Pszenica, kukurydza, kukurydza. Włóż. Potrzebuję dużo kukurydzy? Oj, potrzebuję dużo kukurydzy jednak. Dobra. Skręcamy tutaj. I kupimy sobie obie y, świnki. Tak myślę, dwieście będzie dosyć dobra cena. dwieście świnek na próbę. <clears throat> Ech. Dobra. Rzepak, rzepak, soja, rzepak, rzepak, pszenica i kukurydza. Tylko tyle potrzebujemy sobie wodę muszę dać. Wodę to, wodę to muszę jakoś inaczej zrobić. Dobrze jadę? Dobrze jadę chyba. I teraz wprost. Będzie tutaj będzie tutaj miejsców, miejscówka moja. Teraz przez te następne odcinki. Dobra, może wyładujmy ją nie tutaj. Żebym tak fajnie podjechał. Dobra, może być. Dobra, może być tak. Może być tak. Wyładuj. Jeszcze wody potrzebuję. To ci muszę jeszcze silnikiem podjechać. Z tą z wodą, ale kupić muszę jeszcze te. Kupić jeszcze muszę budowlę, obiekty. Wypełnić wodą. Zbiornik wodą ustawić sobie, bo tu jest woda. To zbiornik z wodą ustawimy sobie tutaj. Dobra. Dobra. Wy, wy wszyscy robili. Tu jest ciągnik z trawą, słomą. Tu jest z tym. O. Ciebie jeszcze, jeszcze opóźnimy sobie coś. Rozpóźnij. Na sześć dni. Dobra. Odłącz. I teraz tą ciągnik z wodą potrzebujemy. Czyli, czyli to. No musimy podjechać do farmy. Dobra. Na razie nie, nie będę się zajmować tymi owieczkami. Będę się teraz zajmować ciągnik z wodą. Dobra. Przyczep. Rozładuj. Na sześć dni. Super, idziemy z tą wodą do, do świnek.
I myślę, że będzie git. Ciekawe, czy już zrobił tam. Możemy sobie już przyspieszyć czas? Jeszcze nie. Albo czekaj, zobaczymy, co on zrobił. Poczekajcie. Zrobił już tam coś? Albo to przyspieszymy sobie czas. Na sto dwadzieścia. Okej. Niech leci. Niech tam leci czas, niech to rośnie ładnie. W sumie to już możemy zatrudnić. To chyba nie ma. Aha, bo tu już robię jeszcze. Dobra. Dobra. Ja na razie nikogo nie, nikogo nie zatrudniam. Dobra, gdzie jest ten silos tutaj? Dobra. Podjedziemy i w następnym odcinku będziemy kupować sobie dużo świnek. Tak żeby, tak żeby starczyło do, do miliona. Oj, dużo będzie świnek, świnek. Swoją drogą ciekawe, ciekawe, bo możemy być na minusie jeszcze. Ciekawe, jak będą szybko rosły. I jeden świnek po, pojedynczy dostanę. Tu jest farma krówek, ale nie będzie hodować, nie będziemy hodować krówki. Raczej owieczki, raczej, raczej świnki. Raczej przestawię na świnki. Bo jeszcze nie hodowałem farmingu. Nie hodowałem jeszcze farmingu świnek. Owieczki już wiem, jak się hoduje, tylko świnki jeszcze nie wiem, jak się hoduje. To mogą być problemy jakieś. Dobra. Dojedziemy tam, napełnimy zbiornik i kończymy odcinek. Na tym właśnie skończę. Tu jest silos. To będzie mnóstwo świnek. Załaduj. Dobra. I myślę, że mogę się teraz z wami pożegnać. Także trzymajcie się. No i cześć. Do następnego odcinka. Pa.